Witam Was, wspaniali ludzie, na Kryptonowinkach, czyli na codziennej porcji najświeższych informacji ze świata krypto. Dzisiaj mamy bardzo mało wiadomości, no ale trzeba je przedstawić. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, muszę tylko zaznaczyć, że ja nie jestem doradcą inwestycyjnym i to, co powiem w tym filmiku, nie może być traktowane jako rekomendacja inwestycyjna czy też porada inwestycyjna. To, co powiem, ma charakter wyłącznie informacyjny i edukacyjny. Dobra, słuchajcie, dajcie mi jeszcze znać, jak Wam się podoba głos w dzisiejszym nagraniu, no bo postaram się zrobić go tak, żeby wywoływał uśmiech na Waszej twarzy.
Dobra, a teraz nie przeciągając, przechodzimy już do szczegółów. Cena bitcoina aktualnie wynosi szesnaście tysięcy osiemset dwadzieścia jeden dolarów i siedemdziesiąt dziewięć centów i praktycznie jest na takim samym poziomie jak dwadzieścia cztery godziny wcześniej. Natomiast cena Ethera wynosi tysiąc dwieście trzynaście dolarów i osiemnaście centów po wzroście o zero przecinek dziewiętnaście procent w ciągu ostatnich dwudziestu czterech godzin. Indeks Fear and Greed wynosi aktualnie dwadzieścia osiem punktów i wzrósł od ostatniego odczytu o dwa punkty. Jak spojrzymy na kryptobomblę, no to widzimy, że przewagę tutaj zdecydowaną mają tokeny spadające. No i jeżeli chodzi o te tokeny spadające, to prym tutaj wiedzie Chain ze spadkiem o pięć przecinek osiem procent. Na drugim miejscu jest Algorand ze spadkiem o pięć przecinek trzy procent, a na trzecim miejscu jest Lido Finance ze spadkiem o pięć przecinek dwa procent. Natomiast jeżeli chodzi o tokeny rosnące, no to tutaj mamy wystrzał na tokenie H N T, który rośnie o dwadzieścia osiem przecinek siedem procent. Na drugim miejscu jest Luna Classic ze wzrostem o sześć przecinek dziewięć procent, a na trzecim miejscu U S D N ze wzrostem o pięć przecinek cztery procent. A teraz przechodzimy już do wiadomości z rynku krypto. No i widzimy, że tutaj, e, giełda, e, Paxful od dzisiaj, e, wycofuje, e, Ethereum, e, ponieważ, e, jej dyrektor generalny, e, Rai Youssef uważa, że Ethereum nie jest już zdecentralizowane. No i on twierdzi, że priorytetem ważniejszym niż zyski jest cel, aby tutaj, em, no, ochronić swoich, m, klientów. No i właśnie, mm, on uważa, że z powodu przejścia na Proof of Stake, em, Ethereum nie jest, sieć Ethereum już nie jest zdecentralizowana. Idziemy dalej. No ciekawe właśnie, co z tego jeszcze wyniknie, bo ciekawe, czy, y, kolejne giełdy do tego się przyłączą i też będą tutaj wycofywały, y, Ethereum, y, ze swojego, y, z obrotu. A tutaj widzimy, że największy na świecie górnik, a właściwie kopalnia bitcoinów, składa wniosek o upadłość. No jak wiemy oczywiście, e, raz, że rosnące ceny energii, a dwa, że spadająca cena bitcoina ma tutaj wpływ właśnie na, e, górników, czy też na wydobycie bitcoina, na, na, bardziej na jego, na opłacalność wydobycia tego bitcoina. No i widzimy, że tutaj według raportu C N B C Core Scientific złożyło dziś rano wniosek o upadłość w Teksasie. No i byłaby to pierwsza spółka giełdowa, która złożyła taką, taki wniosek. No jest to oczywiście wniosek o upadłość zgodny z rozdziałem jedenastym, tak, czyli Chapter eleven Bankruptcy, co oznacza, że firma będzie nadal wydobywać bitcoiny podczas próby restrukturyzacji pod nadzorem sądu. Pomimo tego, że spółka nadal generuje dodatnie przepływy pieniężne, przychody te nie są w stanie pokryć kosztów operacyjnych, no i chodzi tu o spłatę leasingu sprzętu do wydobywania bitcoina, czyli koparek. Akcje tej firmy spadły w tym roku aż o dziewięćdziesiąt osiem procent, a z kolei jego rywali Riot Blockchain i Marathon Digital Holdings odpowiednio o osiemdziesiąt trzy i osiemdziesiąt osiem procent. Także widzimy, że tutaj no, górnicy są cały czas pod presją, natomiast no właśnie upadłość tutaj na podstawie tego Chapter eleven, no to pozwala, jest tylko to ochrona przed wierzycielami, a pozwala spółce nadal prowadzić działalność, no i zrestrukturyzować się, także to wcale nie oznacza, że firma musi upaść. Idziemy dalej i widzimy, że tutaj no bessa ma e, znaczący wpływ, no bo tutaj czytamy, że założyciel Aave Stani Kucel, Kuleczow, przepraszam, Stani Kuleczow porzuca Lido Finance Holdings, no i pionier zdecentralizowanych finansów Stani Kuleczow nie ma już apetytu na swoje inwestycje w Lido Finance. Detektyw sieciowy Look on Chain poinformował, że założyciel Aave dwudziestego pierwszego grudnia sprzedał swój ostatni pakiet siedemset piętnastu tokenów ze swoich tokenów Lido Finance. Kuleczow sprzedawał tokeny L D O osiem razy w tym roku, no i był on również inwestorem w rundzie seed. No a przypominam, że Lido Finance jest to największa platforma stakingu Ethereum z aktywami, znaczy stakingu Ethera oczywiście, z aktywami o wartości pięć przecinek dziewięć miliarda dolarów. Natomiast tu widzimy raport z naszego rynku, z polskiego, a mianowicie taki, że wpłatomat Santandera zainteresowany jest pochodzeniem pieniędzy. No i tutaj większa część obywateli była, czy jest przekonana, że posiadane przez nich pieniądze są tylko i wyłącznie ich sprawą. Natomiast tutaj wywołany został duży szum wokół sprawy, który rozkręcił się po wpisie pewnego użytkownika Twittera. Skrytykował on bowiem wpłatomat Santandera, który w momencie wpłaty wymusił od niego informację dotyczącą źródła pochodzenia gotówki. No i słuchajcie, tutaj podniósł się wielki szum, a moim zdaniem to jest tak, że jeżeli coś nam się nie podoba w działalności jakiegoś banku, no to zamykamy, zamykamy tam konto i przenosimy to do innego banku. No i Gdyby tak ludzie robili, no to wtedy też banki by się bardziej z ludźmi liczyły. Natomiast słuchajcie, tutaj Santander wyjaśnia, że jest to całkowicie legalne, natomiast tutaj widzimy, że instytucje są zobowiązane przekazywać generalnemu inspektorowi informacje o przyjętej wpłacie lub dokonanej wpłacie środków pieniężnych o równowartości, czy też o wartości przekraczającej piętnaście tysięcy euro. No to ja nie sądzę, żeby każdy tutaj we wpłatomacie wpłacał ponad sześćdziesiąt tysięcy złotych, także moim zdaniem to powinno być tylko zastosowanie do, jeżeli to ma być zgodne z prawem, no to do takich osób, które wpłacają e, równowartość, czy, czy tak, co najmniej równowartość powiedzmy piętnastu tysięcy euro. No i tutaj czytamy również, że mm, e, tutaj, że właśnie jeżeli w placówce czy we wpłatomacie nie podamy e, źródła pochodzenia pieniędzy, no to bank e, nie może przyjąć takich pieniędzy. Także to jest ciekawe, no bo teraz trzeba było za-, zacząć się pytać, skąd bank ma pieniądze, z jakich źródeł one pochodzą, tak żeby była równe traktowanie tutaj stron. Dobra, idziemy dalej. No i widzimy, że indyjski bank centralny mówi, że musimy zakazać kryptowalut takich jak Bitcoin. No i jeżeli to by zależało od banku centralnego Indii, no to kryptowaluty powinny zostać zakazane tak szybko, jak to jest możliwe. Gubernator Banku Centralnego Indii twierdzi, że cyfrowe aktywa mogą równie dobrze spowodować następny kryzys finansowy. No i przez prywatne kryptowaluty ma oczywiście na myśli Bitcoina i Ethera. No oczywiście to jest wszystko tutaj przed wprowadzeniem C B D C, no ale C B D C to też są cyfrowe aktywa, więc ciekawy jestem, czy ma takie same zdanie na temat C B D C, no bo jeżeli cyfrowe aktywa powinny być zakazane, no to również C B D C powinno być zakazane. A w ostatnim artykule czytamy, że sami, Sam Bankman-Fried jedzie do Paki w U S A. No i mm, tutaj jeszcze mm, ten nowy prezes giełdy F T X twierdzi, że znalazł ponad jeden miliard dolarów w gotówce. Natomiast mm, Sam, Sam Bankman-Fried wjedzie na teren Stanów Zjednoczonych i tam zostanie zatrzymany. No i on początkowo odmawiał dobrowolnej ekstradycji do Stanów Zjednoczonych, no ale jak został osadzony w więzieniu, czy tam w areszcie w Bahamach, no gdzie standard odbiegał od pięciogwiazdkowego hotelu, no to zmienił zdanie i podpisał dokumenty wyrażające zgodę na dobrowolną ekstradycję do U S A. No to tutaj ciekawe jest właśnie, czy rozpocznie się tutaj proces przeciwko niemu, czy będzie on publiczny, no i jakie tam właśnie wyjdą ciekawostki podczas tego procesu. Dobra, to wszystko, co miałem do przekazania Wam w dzisiejszym materiale. Dziękuję bardzo za jego oglądnięcie i wysłuchanie. No i do usłyszenia w kolejnych filmikach. Trzymajcie się. Cześć!